Let's remix it.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piechol i w dzisiejszym odcinku z G T A Online podchodzimy jeszcze raz do challenge'a od Artura Wilka, czyli ukraść lasera z bazy wojskowej i wylądować nim na jakimkolwiek dużym moście, obojętnie jakim. <laughs> Tak właściwie. No ale dobra, jeżeli ma się czymś udać, to uda się Wakką. No było najbliżej póki co, kiedy podchodziłem do sprawy należycie i startowałem tym samochodem. No ale dobra. Czołgi dalej tam są. Wiem, sprawdziłem przed nagraniem. Wjechałem raz. Miałem taki cichy plan, że może już po prostu odcinek zacznę, będąc na pokładzie lasera i lecąc w kierunku miasta, wypatrując dużego mostu, ale nie! Był tam czołg, który momentalnie mnie rozwalił. Zresztą ten cargo bob latający w powietrzu, to już jest wystarczający problem. Bo nie wiem jak, ale wydaje mi się, że to oni właśnie, oni strzelają tymi rakietami. Ale dobra, tak właściwie moment, jak już teraz uda mi się przejąć odpowiedni pojazd latający, czyli lasera właśnie, to będę strzelał do wszystkiego jak leci, nie? Do wszystkiego jak leci, ale najpierw musi mi się udać. Dobra, zakręt w lewo. Klasyczna ścieżka, klasyczny problem. Tylko czy go rozwiążę? Tym razem? Gdzie jest laser? Jakikolwiek. Może być nawet, nie no, uszkodzony może nie. Może być ten. Jest żołdak. Strzela jak szalony, ja po stopach mu lutuję. Jest martwy, dobra. Wysiadka. I dawaj, dawaj, dawaj! Byłoby świetnie, aby się udało. Gdzie jest czołg? Tam widzę w oddali jeden stoi. Może już mieć lufę skierowaną w moją stronę nawet. Ale nie, póki co ciężarówki. Nawet żołdaków zbytnio tam nie ma na pokładzie. Dobra, może się uda. Tylko tym razem, zanim się oderwiemy, zróbmy takie coś. Zły wybór, cholera, zły wybór! Odrywaj maszynę, piechol, co ty robisz? A, dobra, jest. Nie! Nie! Fuck. Wiecznie coś takiego będziemy. No i co mnie teraz zestrzeliło? Co? Zwykły strzał, zwykły strzał z karabinu? Oj, boję się, bo zapowiada się kolejny odcinek tego samego. A, jeszcze mechanik teraz nie będzie mógł mi podrzucić samochodu, bo minął zbyt krótki czas od ostatniego wezwania, więc ja sobie pobiegnę ładnie, grzecznie, kulturalnie, uspokoję się po drodze, pięść mistrza Zen i tak dalej i tak dalej. No, a zobaczymy się skacząc przez płotek.
No a tak w ogóle rozpoznajecie mój samochód? Tak, to jest moja wakka, ale niestety nie mogę wsiąść do tego pojazdu osobistego, bo doszło do rozmnożenia samochodów, jak widzicie na mapie. Jeden z moich, jedna z moich wakk jest koło lasera zaparkowana, a druga stoi tutaj. Niestety tamta jest tą, którą mógłbym dosiąść, żeby przeskoczyć przez płotek szybciej, ale nie, dobra, sorry, biegnę dalej. Dobra, i do kitu. Dobra, uda się tym razem? Kurde, co jest grane z tym gauntletem? Nie mogę przeskoczyć przez płot. Dobra, i może teraz, pod osłoną nocy jakoś się uda, ale kurwa mać, co jest? Nie mogę się przebić na drugą stronę, no. Dobra, może tym razem się uda. No, na szczęście, ej, no bo chyba z trzy razy próbowałem, zanim udało się chociażby ten pierwszy płotek przeskoczyć. Ej, co jest, co jest? No, już myślałem, że kurczę, zakopał się na twardym jak cholera asfalcie. Nie, ale dobra, spokojnie. Ej, moment, moment, czy moje oczko mnie nie myli, czy właśnie... Ej, chyba jakiś ziom z ekipy. Kto? Kto taki? Ej, Maciej! Dobra, to spokojnie, to może mi pomoże. Ukraść lasera. Bym się nie obraził. Maciej, I need your help. Ale nie, oczywiście nie musi wcale się domyślić, o co mi tak właściwie chodzi. Dobra, ale laserek jest w dalszym ciągu. Żołnierz też. Martwy. Jest i moja wakka. Ale tym sobie głowy tym raz, tym raz nie zaprzątajmy. Ważniejsze jest, żeby odlecieć stąd jak najdalej. E, tak, tam jest czołg, dobrze widzicie. Tam też jest czołg, też dobrze widzicie. Nie, dobra, tym razem nie e, robimy żadnych machlojek, zagmatwań, po prostu odlot. Klasyczny odlot, pionowo do góry. Pi- o kurde, pionowo do góry, żeby mnie czołg nie trafił. Pionowo do góry. Jestem nietrafialny teraz. You can't touch me. Jestem zbyt wysoko dla was. Nie, dobra, ale chyba wystarczająco wysoko, żeby móc się już swobodnie oddalić w kierunku miasta i tak, chyba wreszcie. Chyba wreszcie się uda. Znaczy inaczej. <laughs> Jeszcze muszę wylądować teraz. Okej, ale mogę już wypatrywać jakiegoś dużego mostu. Jeszcze tylko przepatrzeć się dobrze. Dobra, graczy, graczy niewiele. Stacja radiowa, no nie no. Soul Wax oczywiście. Okej, kółeczka. No są obecne, czy ich nie ma? Jak? Moment, nie, no! Jezus Maria, widzieliście, co bym zrobił, co mało? Ej, jak się wyciągało kółka? Ej, ej, ej. Tak to wy mi nie róbcie, ja tu już lecę. No przed chwilą przecież wyciągałem, bez problemu. No maleńkie, co jest z wami? No bez kółek, ja tutaj nie dam rady.
Serio? Like really? No gdzie są moje kółka? Tak to nie wyląduje. Ej, nie, dobra, albo... Nie, uwaga, cio. Nie, bo czuję wibracje, kiedy wciskam klawisz odpowiedzialny za wysuwanie podwozia, ale podwozie się nie wysuwa. Jak to? O, uwaga. No, udało się. Dobra, dobra, dobra. Na dużym moście, tak, Arturze? Na dużym moście. Cholera, to nie jest most. Eee, <laughs> ej, ten jest dosyć duży. Ten tutaj. Mam nadzieję, że... Oj, hardkorowy sobie wybrałem. Oj, hardkorowy i to się nie uda. Nie, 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 inny. Zdecydowanie inny. Eee, nie, to jest zwykła droga. Cholera, ej, wiecie co? Chyba najgłupsze rozwiązanie będzie jednocześnie najlepszym, bo będę musiał się cofnąć aż do bazy wojskowej. I tam koło bazy tamten most wydawał mi się chyba taki najbezpieczniejszy, bo długi, bez żadnych przęsów, nic takiego. Kurde. A chyba tak trzeba będzie zrobić, ewentualnie jakiś taki mniejszy gdzieś tu wyrwać w pobliżu. A nie, no bo tu już jest, tam już jest lotnisko, tam nic takiego nie znajdę. Nie, dobra. Wracamy w pobliże bazy wojskowej i tam wylądujemy sobie. Mam nadzieję, bez problemów. Dobra, jest i most, tylko ja oczywiście źle podszedłem do tego. Oczywiście bardzo źle, ale chyba da się wylądować. Uwaga. Zwalniamy. No to jest duży most, Arturze, nie sądzisz? Dobra, uwaga. Lądowanie. Shit. Dobra. A, no. Ej, zahamujmy. <gasps> O, już myślałem, że to się eksplozją skończy, ale nie. Uwaga, jeszcze wyłączył silnik tylko. Wyłącz go, wyłącz. Po co? Po co ma chodzić? Ale dobra, no to challenge completed. No dokładnie, dobra. No nie było tak ciężko, jeżeli już się ma tego lasera. No ale okej, tylko teraz będę musiał nawrócić. Jakoś, bo nie chcę go od razu stracić. Za dużo, kurczę, się męczyłem. Żeby teraz po prostu go w ten sposób tutaj zostawić. Dobra. Ej, moment, Chief? Gdzie jesteś, Chiefie? E, kurde, nie, to nie był on. Moment, czy on jest nade mną? Moment, zobaczmy, rozejrzmy się. Tak, tam lata. Faktycznie. E, i wiecie co, był też taki challenge. Że miałem Macieja zabić, żeby on się nie spodziewał, więc powiem wam tak. On się na pewno nie spodziewa tej rakiety teraz. Ups. <laughs> No dobra, tamten challenge completed, no niestety. Sorry Maciej, ale wiesz co, dobra, dobra. Żeby nie było później, że taki ze mnie e, wuj, żeby nie użyć e, wyrazu z cecha na początku, to podstawię mu teraz lasera. Do zabawy. No, O, proszę bardzo. Może być, Maciej? Będziesz sobie, polatasz sobie? Nie wiem, taka rekompensata za krzywdy może być? Nie, raczej nie. Dobra, ale moment. Tam zginąłem ja, to gdzie jest Maciej w takim wypadku? Maciej jest gdzieś tam. Eee, I zniknął. W samochodzie. Okej. Nie, dobra, jedzie do mnie. Ci chyba się nie obraził. No dobra, to już po pokontynuujemy ten odcinek z Maciejem, który będzie niemym uczestnikiem. Bo mój czas na nagrywanie się kończy i teraz każda minuta poświęcona na gmatwanie w TeamSpeaku. Jeszcze trzeba się dowiedzieć, czy Maciej aby na pewno ustawił tym razem dobrze mikrofon, że nie będę słyszał jego pralki w ogóle. Ej, moment, ja mam nóż w wodzie, czyż nie? Tak mam. Dyn, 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 dyn. No kurde, no chodź tu. Dyn, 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 dyn. Nie, dobra. Eee, cześć. Siemka. Jej! Dobra, ale wiecie co? Jeszcze pozostał mi na mojej liście jeden challenge do wykonania. Jest to challenge, który się rozciąga na kilka odcinków i to jest challenge od A V P dziewięćset dziewiętnaście, czyli znajdź, ulepsz i zabierz do swojego garażu Karin Sultan. Czas pięć odcinków od, od rozpoczęcia, czyli w sumie już teraz mógłbym zacząć poszukiwania. Ale na pewno go nie znajdę tutaj. No na pewno nie. Więc zadzwonimy do mechanika. Zaprosimy Macieja na przejażdżkę z samochodem i udajmy się do miasta. Inaczej mniej, wiem mniej więcej, jak wygląda ten samochód.
I'm otherwise occupied, so call back later, you heard?
Eee, Okej, chyba za daleko od drogi jestem, trzeba się przesunąć bliżej niej. A inaczej, wiem, jak wygląda mniej więcej ten samochód, ale też nie wiem dlaczego nie tylko tobie A V P dziewięćset dziewiętnaście, ale też innym, między innymi Maciejowi i Leonidasowi zależy tak bardzo na tym samochodzie. Kurde, co jest w nim takiego super? Przyjąłem sobie Ubermachta Oracle, ściągnąłem specjalnie do garażu, żeby miał cztery miejsca, żeby móc więcej niż dwóch, jednego członka ekipy ze sobą wozić. Czyli dwóch albo trzech. Ale tutaj Sultan. No dobra, kit. No jak ma być Sultan, to będzie Sultan.
I'm otherwise occupied.
Challenge jest challenge. No jak kurde, occupied.
Call back later, you heard?
No jestem już na drodze. Maciej, wezwij mi coś. Jakbyś mógł. Jakiś pojazd. Moment, słyszę helikopter. Nie, no dobra, ale jeszcze raz spróbujmy zadzwonić. Ewentualnie później będę musiał zadzwonić do Macieja. Mechanik, mechanik, mechanik. Calling, calling, calling. Ja, no dobra, nie, to nie.
Otherwise occupied, so call back later.
Sorry, Maciej.
Ale będziesz musiał coś załatwić. Bo jak nie, to ja załatwię ciebie. Nie, inaczej, fajnie tak się mówi, jak on nie może nic odpowiedzieć, biedny. Okej, dobra, ale ruszył się. Aha, a, to dobra, no to co, no, spacer wstydu, zapraszam. Jogging. Biegniesz ze mną? Czy stoisz tam? Chodź, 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 chodź. Zapraszam, to spacer dla zdrowia, wiesz, kondycja. Chociaż jestem w sumie triatlonistą. Bo teraz w sumie jestem sprinterem z nożem. No i tego by, by brakowało jeszcze. Seryjny zabójca, nożownik, a do tego sprinter. I podwójnie przerąbane, bo nawet nie jesteś w stanie przed nim uciec. Nic, tylko walczyć. O, <laughs> o, to jest zbyt hardkorowe połączenie chyba. Ale moment, co to jest deathmatch? Nie, to nie jest deathmatch chyba nawet. A poza tym Maciej chyba usilnie próbuje dzwonić do swojego mechanika, bo coś nie biegnie za mną. Nie chce zrzucać kilo wespół ze mną. A szkoda. Ale moment, moment, moment. A nie, to jest mój pojazd osobisty, on w dalszym ciągu jest w bazie. Cały czas. Ech, no co zrobić, co zrobić. No dobra, no to w takim wypadku teleporcik do jakiegoś najbliższego samochodu. Okej. Nie, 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 nie. No dobra. Tak też można zacząć. Ważne, że mamy naszego gauntlecika. I teraz mogę się udać do miasta spokojnie i poszukać tego sułtana. To z tego, co słyszałem, bardzo ciężko jest go złapać i dorwać gdzieś na ulicach. I też tak właściwie to jest jedyne wyjście na znalezienie go. Po prostu szukać. <laughs> Wypatrywać. Wsiadać do każdego podejrzanie wyglądającego z samochodu i patrzeć, jak się nazywa. Karin Sultan, przypominam. Nie, to na pewno nie jest ten. Na sto procent nie. Nie, on wygląda tak, tak, tak zwyczajnie. Ale nie aż tak zwyczajnie. Ale nie, momencik. Oczywiście radyjko najpierw. Ej, troszeczkę czułeś teraz jak świnia, bo Macieja tam zostawiłem na pastwę losu. Moment, tu grzmot przede mną? Czy już mam zwidy z tych wyrzutów sumienia? <laughs> A, jasne, na pewno. Ale dobra, to w takim bądź razie, to skoro mam teraz szukać Karina Sultana, to można by w sumie zasięgnąć wiedzy Macieja w tej kwestii. Jakoś. Ale dobra, to może od następnego odcinka, jeżeli Maciej będzie jeszcze wtedy grał. Mam nadzieję, że będzie. Ale dobra, no to widzimy się w mieście. Tam na pewno nasze poszukiwania będą bardziej owocne. Ej, no co wy gadacie, że to jest coupé? Jeżeli to jest coupé, to ja idę to odstawić do garażu. No wybaczcie, ale tak się sprawy właśnie mają. Maciej yy, podleciał helikopterem, więc dobra, tym razem na niego poczekam. Może będzie chciał wejść.
Bo póki co krąży nad moją głową, nie wiedzieć czemu. I uszkodził mój samochód. Maciej. No, chodź. Zapraszam. Dobra, przynajmniej na tyle jest koleżeński i towarzyski, że mimo tego, że go zastrzeliłem rakietą nad bazą wojskową, to i tak chcę wsiąść do tego samochodu, w którym jestem też ja. Okej, wcisnął pauzę, pewnie będzie chciał jakiś waypoint. Mm, dobra, gdzie go wyznaczyłeś? Dobra, przekonamy się na miejscu, skoro i tak nie zabawisz mnie rozmową, ani ja ciebie. No dobra, przeprowadziliśmy z Maciejem najbardziej pasjonującą rozmowę. <laughs> Tak, jasne, nie no, kompletna cisza. Kompletna głucha cisza po prostu. Ale dobra. Czy da się tym wjechać do garażu? Pewnie, że się da. Tylko myślałem, że nie mam miejsca już na takie rzeczy. No wow, jestem. Jest też i Maciej, dobra, super. Eee, ale ładnie wygląda ten ocelot, no przecież kurczak, na, że powiem, znaleziony na drodze. Wygląda, na, wygląda naprawdę świetnie. Eee, ale dobra, no to w takim wypadku ja rozmówię się jeszcze z Maciejem szybciutko, wysyłając mu es em es a o treści Sułtan, znak zapytania i zobaczymy, co on wymyśli. No właśnie, moment tutaj, tak. Wyślij wiadomość. Więc klepnijmy szybko. To jest bardzo ważny jest ten znak zapytania. <laughs> Dobra, wyślij. A wiadomość została wysłana do Chief Tot Zero. Chief. Ej, skąd te dziary na twoich łapach, ale wymężniałeś teraz. <laughs> Ej, nie, dobra, skoro... Tylko nie wiem dlaczego, ale to auto weszło w miejsce Oracle mojego. Ale dobra, nieważne, w sumie Oracle też był czteromiejscowy, teraz zastąpi go pewnie Sułtan, jeżeli już uda mi się go znaleźć. Jakoś kiedyś, gdzieś w przyszłości. E, dobra, może Elegi? Póki co, póki Maciej rozkmini moją wiadomość. No, no, o, o, o. Nie odpisał nic jeszcze. Więc tylko mogę się domyślać, co teraz zachodzi w jego głowie. Hm, może Piechol chciał, żebym wezwał swojego sułtana. Albo, nie wiem, no kurde, <laughs> sto innych możliwości, no ale sułtan, no kurczę. Jeżeli śledzi na bieżąco filmiki i, i komentarze pod filmikami, no to pewnie się domyślił, co jest zgrane. Inteligentny z niego człowiek przecież. Ale dobra, ale przy okazji też mogę machnąć jakieś autko z ulicy i sprzedać do Los Santos Customs. Moment, tam był Karin, ale Penumbra chyba. Nie mów macie, że to już to. No przecież to nie jest to na pewno, właśnie o tym mówiłem. Eee, ej, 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 wow, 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 to jest tutaj bardzo fajne auto zaparkowane, ale jest sportowe, niestety nie sprzedam go. Do Los Santos Customs, no trudno.
Ale widzę, Maciej też chyba pojechał sprzedać? Tak, aha. Ło, dobrze, że mnie nie wkręciło pod tą ciężarówkę. Byłoby niefajnie, ale dobra, wiecie co, w sumie trzy dwieście piechotą mnie chodzi, więc o. No dobra, już nie trzy dwieście, bo oczywiście co musiał piechol zrobić? Musiał przytrzeć. Przedni zderzak. Ja jeszcze policja, no za co, panowie? Ja tylko kradnę auta. No jeszcze też Phoenixa miałem znaleźć. Ten samochód, bardzo podobno też rzadko spotykany. Ale tam nie było challenge'a. Leonidas. Czy X-Bluecom. Nie było na to challenge'a, więc no nie będę specjalnie tego w odcinku szukał. Ale jak trafię gdzieś po drodze, no to oczywiście zwinę. Bo już gdzieś go kiedyś widziałem. Okej, póki co trzy dwieście, ale nie będziemy naprawiać, więc mniej zapewne. Ile? Trójka? Okrągła trójeczka. Obstawiam e, trzy tysiące osiemdziesiąt. Ha! Nie, no dobra, matematyka po prostu. <laughs> Nie ma co szpanować niby moim świetnym strzelaniem różnych kwot i liczb, bo jeżeli bym dobrze strzelał liczby, no to uwierzcie, ale... O kurde, ładne, ładne auto. To uwierzcie, ale wtedy bym sobie po prostu postawił dobry kupon na dużego lotka i miałbym spokój. Nagrywałbym tak długo i tak, tak często, abym tylko chciał, bo miałbym zaplecze finansowe, żeby móc sobie na to pozwolić. Żeby robić to, co się lubi, bez y, zarabiania, bo już pieniądze bym miał. Ale dobra, no Maciej gdzieś jedzie swoim fajnym autem, jak to się nazywa? Declassified. O kurde. Nie, naprawdę wygląda pięknie. To trzeba przyznać. E, dobra, Maciej zatrzymał się na środku drogi. Ciekawe dlaczego. Dobra, może chce, żebym wysiadł. Nie spodobało mu się moje towarzystwo. Nie wiem, daj mi się <laughs> przejechać po pierwsze. Ej, no czemu tylko z tej strony? No lamo, no. Dobra, może by tak bombkę? <laughs> Czy się przestraszy, czy nie? Nie. Ale pozwoli mi wejść i się przejechać. <laughs> Starczyło postraszyć eksplozją. O! Taki przebiegły. Patrzcie państwo. No, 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 no. Czyżby bratobójcza walka na sam koniec? No, fine by me. To znaczy, no nie, niezbyt fajnie się z tym czuję. Hm, nawet mi się troszeczkę smutno zrobiło, że tam mnie po prostu zabił. Ja się naprawdę przestraszył się tej bomby i myślę, że nią rzucę. Ale takiego zamiaru oczywiście nie było, ale okej, jeżeli tu gdzieś zobaczę. To ja tylko stoję. <laughs> Dobra, dobra, tak się chcemy bawić, to się bawmy. Dobra, tylko mam nadzieję, że Maciej to bierze tak samo na żarty jak ja. Że za jego każdym rozjechaniem mnie nie stoi na przykład autentycznie negatywna emocja, czyli na przykład gniew, złość, agresja. Różne są. Dobra, ale gdzieś tu zaraz wyjedzie. Zapewne. Ej, że nawet jedzie. Turlu, turlu. <laughs> No nie udało się. Ale dobra, już trzeci raz mnie rozsmarował. To czterech razy sztuka.
No, on jest tam w oddali. Dobra, ale tym razem będę strzelał, bo niby dlaczego miałbym tego nie robić. Okej, dobra, ale to chyba on tam był, a jeszcze nie nawraca. Dobra, cyk, uwaga. To on? Nie. To nie on. Ale jedzie tutaj. Jedzie tamtą stroną. Czyży pojechał na górę? Nie, wyjechał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ach! Żaden nie trafiony w kierowcę, ale wszystkie pięć w samochód. Parę dodatkowych dziurek. Tylko nie wiem czemu, ale Maciej jakoś teraz, nie wiem. Może zabawił się teraz z policjantami w kotka i myszkę zamiast ze mną. No ale ej, don't leave me. I'm so fucking lonely. <laughs> Nie, żartuję. Akurat na niedobór przyjaciół nie narzekam, spokojnie. Ale fajnie było, aby w G T A Online na serwerze jak to się trafił. Akurat tak się składa, że Maciej jest. Ale akurat chyba w Los Santos Customs. Dobra, udajmy się jeszcze do niego, poślimy go raz do piachu na sam koniec tego odcinka. A w kolejnym już na bogato zaczniemy szukanie sułtana. Ale dobra, moment, nie, bo wyszedł właśnie. No to okej, jest szansa, żeby go przy samym wyjeździe ściągnąć. Ale do tego potrzebuję pewnej barykady na drodze. O kurde, wow, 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 policjanci, ej, ej, chill, chill, chill the fuck out, ej, ja naprawdę nie do was chciałem strzelać. Chciałem do kogoś, do kogoś innego, no ale widzicie, no jak zaczęliście wy, to skończę ja. Albo wy, jeżeli was nie zabiję. A o co mało by tak się właśnie zdarzyło, bo ten jeden za blisko podszedł, zdecydowanie za blisko. Ej, ej, jeszcze jeden się tam ukrył. Ej, no macie, co jest? Tam czaisz bazę? <laughs> Serio? Będziemy się czaić na siebie nawzajem? Kurde. Ej, i strzelał nawet, ale to mógł być równie dobrze helikopter, więc nie ma co od razu na Macieja zrzucać winy za te kule posłane nieopodal mnie. O. Dobra, zgon! Tak jest. No ale jeszcze Macieja też trzeba przyprawić o taki sam ekran, jak ja widziałem przed sekundką. Może snajpą. Gdzieś tam musiał być. A policjanci już węszą przy moich zwłokach, ale zniknęły, nie? Dziwne, prawda, panowie policjanci? Bardzo dziwne. Ale czy aż tak bardzo? No właśnie. Wszyscy jak jeden mąż nagle wsiedli i nagle odjeżdżają. Aha, tego samochodu do badań nikt nie zabrał, tak? Aha, no dobra. Widocznie macie inne, ważniejsze obowiązki w tym momencie, a tak właściwie ja też mam. Muszę wpłacić pieniądze na konto. Ile ich zostało? Przypominam, za trzy tysiące osiemdziesiąt dolarów, no właśnie, wpłacałem i zostało tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć. Szpital, droga rzecz. Dobra. <laughs> Znowu pustki na moim koncie. Oj, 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 jak mi przykro.
No dobra, jest całość. Jestem prawie bogaty. I to tutaj bardzo takie prawie. Ej, moment, nie, to nie jest sułtan. Nie, no to jest zbyt zwyczajne. Ale sułtan jest mniej więcej podobnego pokroju. Może ma troszeczkę inny tył. No dobra, na pewno ma troszeczkę inny tył. No ale okej, jeszcze Maciej na horyzoncie. Widzę go w oddali. Ale czy przypadkiem nie aż za daleko? Ej, moment. Moje elegii. <laughs> Tak przy okazji się znalazła, a Maciej już ucieka. Czy widzę, zabawa w zabijanie siebie nawzajem bardzo mu się nie podoba, ale wiecie co, w sumie nawet zamiast tego elegii weźmy tego. Może macie pomyśleć, że taki kupiłem sobie. Ale kolor ma też fajny, trzeba, trzeba oddać, że ten taki, nie wiem, szmaragdowa czerwień. Krm, karmazynowy przypływ, czy coś w tym stylu. Nie wiem, no nie znam się na kolorach, jestem facetem. Rozróżniam kolory na dwa rodzaje, czyli może być ich pedalski. Mówiąc otwarcie. Nie, to nie był sułtan. Ej, on zgarnął ten zderzak boczny. Zderzak boczny? Ten bok samochodu zgarnął przypadkiem. Nie jego wina, więc zostawmy go w spokoju. Ale tutaj, na horyzoncie. Nie wiem, będzie strzelał do mnie od razu, czy co? A jak zatrąbię przyjacielsko? Ej, nie mówcie, że nie jest pod spodem. Że tam gdzieś sobie jeździ. Trąbie, trąbie i trąbie. I gdzie on jest? On jest chyba faktycznie pod spodem. Underground. I się możemy teraz szukać. No jawnie, ale dobra, uwaga, spokojnie. Może gdzieś tu jest wyjazd. Akurat tak się składa. Wątpliwe bardzo. Ale może, ale może... Nie. Oczywiście, że nie. Jak tam jest six feet under? No niekoniecznie. No dobra, no to skoro Macieja już teraz nie znajdę, bo wolał się zakopać, no to może w następnym odcinku uda mi się go dorwać. Więc dobra, to kochani, trzymajcie się. Ja w tym miejscu kończę ten odcinek. To trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Pozdro. Cześć. Hej, o mój Boże. Ale to jeszcze zrobimy przed końcem. Ej, już uciekasz? Teraz masz na to siły? Trzeba było wcześniej. Właśnie twoja grubość, twoje sadło było powodem twojej śmierci teraz. Dobra, trzymajcie się, pozdro, cześć, hej.